Dobry wieczór. To ostatnie spotkanie w cyklu wyborczym, w ramach którego po pierwsze chciałbym Państwu serdecznie podziękować za to, że wsparliście mnie w tych wyborach, oddając na mnie swoje głosy. Jestem przekonany o tym, że to nie są głosy zmarnowane, bo dzięki Państwu wskazaliśmy, że wizja miasta, że koncepcje związane z jego funkcjonowaniem w przyszłości mają znaczenie, są ważne i każdy, kto sprawuje władzę w mieście, powinien się z nimi liczyć. Przy tej okazji chciałbym jednak także podziękować tym, którzy mnie w tej kampanii wspierali, ludziom z mojego sztabu wyborczego, którzy i mobilizowali mnie do pracy, ale i podpowiadali różne pomysły. To dzięki nim ta kampania moim zdaniem nie była tuzinkowa. Próbowaliśmy na różne sposoby zwrócić Państwu uwagę na ważne dla Olsztyna kwestie. A tutaj szczególne podziękowania należą się mojej córce Zosi, która była sercem tej kampanii i osobą bezpośrednio ze mną współpracującym. Serdecznie im dziękuję, ale także serdecznie dziękuję Państwu. Pozdrawiam. No.